Cześć, tutaj Ernest Syska. Tym razem będę opowiadał o chorobach trzech, którymi zajmuje się Stowarzyszenie na Rzecz Chorych C I D P, M M N i G B S. I postanowiliśmy tutaj razem z członkami stowarzyszenia nagrać wprowadzenie do tych trzech chorób, pokazać też różnicowanie, ponieważ to może być ważne dla tych nieszczęśników, którym się te choroby zdarzają, a w szczególności dla osób, które nie wiedzą jeszcze, co mają. Ja już jeden taki film popełniłem, nieco mniej szczegółowy, może tak bardziej ogólnikowo wyrażony, jak różnicować polineuropatię, czy tam jak diagnozować, a tym razem jestem trochę bardziej przygotowany, bo mam notatkę, żeby mi się nic nie pomyliło, i wydaje się, że warto sobie to omówić. No więc skoro stowarzyszenie zajmuje się chorymi na C I D P, G B S i M M N, to omówmy sobie ich kluczowe różnice i oceńmy, co, co pozwoli, mam nadzieję, Wam ocenić, co, co, co macie, jeśli macie w ogóle te choroby autoimmunologiczne. Więc tak, najbardziej takim chyba wyraźnym czynnikiem różnicującym jest tempo rozwoju danej choroby. I w G B S-ie, który jest bardzo często nagminnie mylony z C I D P, jest bardzo charakterystyczne takie bardzo szybkie tempo nasilania się objawów tej choroby. Mówimy, że w G B S-ie, czyli Guillain-Barré, objawy, znam też takie przypadki u kolegów i koleżanek, to są dosłownie dni. To jest reakcja organizmu pojawiająca się dosłownie w ciągu kilku dni, bardzo ostra, prowadząca do tego, że osoba traci w bardzo szybkim tempie siłę w mięśniach i też czucie, i pojawiają się ryzyka problemów oddechowych, więc taka osoba od razu trafia na S O R. No i tam podawane są odpowiednie leki. I ja, jako osoba z C I D P, byłem również potraktowany jako G B S-owiec. Oczywiście u mnie to było wolniejsze, ja to w wywiadzie od razu mówiłem, że pierwsze objawy miałem tam dwa tygodnie wcześniej, ale mimo tego gdzieś tam lekarze ocenili, że być może to jest G B S. Potem się oczywiście okazało, że to jest C I D P, już nawet tam czytając wysnuwałem takie tezy, ale powiedzmy trzeba byłoby trochę więcej obserwacji wykonać, żeby stwierdzić ten C I D P, co zajęło bagatela ze dwa miesiące, żeby taką diagnozę postawić. W M M N, szczerze mówiąc, ponieważ nie mam tej choroby, w multifocal motor neuropatii nie wiem, jakie jest tempo jej pojawiania się, ale tutaj notatki mówią, że jest raczej wolne, więc są to miesiące, lata, kiedy ta choroba się ujawnia.
E, następny punkt, bardzo ważny, to jest dominujące objawy. Jak wspomniałem, w G B S-ie jest to szybko narastająca słabość, parestezje i ból. W G B S-ie jest to osłabienie, mrowienie i zaburzenie czucia, które jest wolniejsze. E, jeśli chodzi o M M N, to są osłabienia i zaniki mięśni, które jest zdecydowanie bardziej wolne. E, jeszcze jest oczywiście M M N z blokiem przewodzenia. To jest taki M M N, który, e, po prostu wyłącza jak gdyby część, e, mięśni całkiem. Nie następuje tam przewodzenie, czyli na przykład jest coś w rodzaju, e, no nie wiem, dyndającej kończyny, czy coś takiego, ponieważ ona jest kompletnie odcięta, nie rusza się. E, co do czucia, są wyraźne różnice między tymi trzema chorobami, bo M M N nie ma problemów z czuciem, a w C I D P i w G B S-ie, e, są, e, jest upośledzone czucie, tak? Ja po sobie wiem, że moje stopy, e, przede wszystkim właśnie stopy, nie czuły nic na swoich podeszwach, albo czuły bardzo mało. E, I w G B S-ie jest podobnie. Symetria, bardzo ważny czynnik. E, charakterystyczne jest to, że C I D P i G B S są symetrycznymi chorobami, czyli te wszystkie zaburzenia są po obu stronach ciała tak samo, a w M M N nie. W M M N-ie są asymetrie. To jest też ważny czynnik różnicujący. E, odruchy ścięgniste, tak? Czyli osoby, które mają badane odruchy. E, w C I D P odruchy znikają, w G B S-ie częściowo znikają, e, w, w M M N-ie częściowo, nie wiadomo w zasadzie, tylko w zajętych segmentach. E, niewydolność oddechowa. Jeśli chodzi o G B S, to jak wspomniałem, bardzo jest wysokie ryzyko pojawienia się takiej niewydolności oddechowej. W C I D P to musiałby być, e, późny stan, że tak powiem, nieleczone C I D P, no to po miesiącu ja miałem problemy z oddychaniem, ale to po miesiącu. E, w M M N-ie, e, jest bardzo rzadki takie, takie, taki problem oddechowy. E, tu jest jeszcze kilka ważnych punktów, e, co można, e, podać takiego bardzo istotnego w różnicowaniu. Oczywiście leczenia. Leczenia są, e, <laughs> są dość podobne w trzech chorobach, więc nie, nie można za bardzo użyć terapii jako terapii różnicującej, bo tu widzę, że w trzech chorobach leczone są praktycznie tak samo, czyli I W I G-iem, S T I G-iem, steroidami i plazmaferezą. E, jeśli chodzi o skuteczność steroidów, to jest ciekawe. E, w przypadku M M N-owców nieskuteczne i mogą szkodzić. W przypadku C I D P, znam takie przypadki, bywają skuteczne, a w przypadku G B S-u są kompletnie nieskuteczne. E, I więcej szczegółów, słuchajcie, bo tutaj ja odczytuję to, co u nas na naszej stronie stowarzyszeniowej będzie wisiało, albo już wisi. Więc chciałbym podkreślić te kilka różnic, które te choroby mają. Oczywiście warto wniknąć, postaram się to zrobić w następnym filmie, w jakby genezę, patogenezę tych chorób, jak one w ogóle powstają, jak się dzieją i jak dokładnie wyglądają objawy. Także na tą chwilę dziękuję i do usłyszenia.